Dymy!
Ponad pół litra w pół godziny!
Chciałam powiedzieć o tej, dermoka- tej mojej sytuacji, co się stała.
Koniec.
Są młotki, są młotki!
Proszę Państwa, to się dzieje, to się dzieje. Pierwsza nasza gala M M A V I P legendarnego wojownika, obrońcy Jasnej Góry z naszego miasta, Marcina Najmana. Tu no będzie, tu będzie się odpierdalało srogo. Fokus, łap się. Dobra. Ty no baja, no klasa światowa. Salto pierdolni, dawaj. Pięknie dziś wyglądasz.
A dziękuję bardzo.
Proszę bardzo.
Dziękuję.
Lecimy dół. Gotowe pełną parą na walkę?
No raczej. To jest mój mikrofon.
No i zaczynamy pierwsze ważenie M M A V I P, najlepszej gali na świecie i wszechświecie. Dymy!
Równo siedemdziesiąt kilogramów. Spójrzcie sobie w oczy. Dobrze, że jest tutaj potężny Marcin Najman, który uspokoił sytuację.
Czujesz energię? Czujesz tą energię teraz?
Czuję się świetnie, naprawdę. Trochę się chamsko zachowała moja przeciwniczka, już nie będę mówił o tym.
Właśnie, czemu, Ula, czemu go popchnęłaś?
Bo mi zazdrości urody.
Bo się bardzo brzydko na mnie popatrzał.
No bo waży tylko trzy kilo mniej ode mnie. Słuchaj, ja jestem chłopakiem, tak?
No.
To mogę wie- ważyć więcej, ale dziewczyna, o, masakra.
Wiesz co, gdybyś cokolwiek ze sobą robił w ogóle w życiu, to miałbyś troszeczkę mięśni i wyglądu. No niestety nie masz.
Ja mam jeden większy mięsień, to mi wystarcza.
No nie zazdroszczę tego mięśnia.
Siadałaby.
No nie widzę, ale mam sposób na to.
Jej sposób do zgolenia wąsa.
Sprawa jest taka, zanim ona pójdzie po drabinę, jego tu już dawno nie będzie.
Ściana, zaraz wchodzisz, czujesz stres?
Przed czym?
Przed wejściem, ludzie cię widzą.
Nie widzę stresu żadnego.
Ale jakiś wesoły dzisiaj.
Normalnie zajebiście.
Elegancja, o to chodzi.
Jest moja żoneczka ze mną.
Dzień dobry.
Pozdrawiamy cieplutko. Co?
Wchodzi razem, ze, wchodzi razem ze mną.
Będzie jakieś face to face?
Nie, wchodzi razem ze mną.
A, czyli dwa na jeden robimy walkę?
Nie, po prostu wejdzie ze mną, żeby było wiadomo dla wszystkich, że ona ze mną jest.
Tak, bo trzeba pokazać, po, trzeba pokazać widzom, że jest dobrze.
Chciałam powiedzieć o tej, dermoka- tej mojej sytuacji, co się stała.
Nie przybliżaj.
Żyje? Żyje. Dziecko też żyje. On nigdy nie uderzył. Ani mnie, ani dziecka. Więc...
Rozmawialiśmy o tym i potwierdzam, widać, robiliśmy, e, jak to się nazywa? Autopsję? Nie. Autopsję czegoś, tak?
Eee, no, jakby to powiedzieć.
Patrzyliśmy i tak, rad, zgadza się.
I widzicie, nie?
<laughs> Tak.
Jest ze mną?
Jest z tobą, jest dobrze. Ale życzę wam jak najwięcej szczęścia i miłości.
Pozdrawiam serdecznie wszystkich.
Pozdrawiamy wszystkich.
Adam Lewicki, M A P L, dzień dobry, cześć.
Witam serdecznie, cześć, witam najlepszą bandę.
O, nie. O kurwa, kameruj, kameruj, kameruj. Dymy! O kurwa, dymy, dymy.
Ceremonię ważenia. O co chodzi?
Co się tutaj dzieje? Krzysztof Rutkowski i jego ludzie wykryli prawdziwą bombę, która jutro eksploduje przy okazji walki wieczoru. Równo siedemdziesiąt pięć kilogramów. To być może jego ostatnie ważenie w życiu.
Siemaneczko, Krystian z Bandy Świstaka, nowy reporter najlepszej polskiej dziennikarki Moniki Laskowskiej. Ze mną jest tutaj Szczena, siemaneczko.
Siemaneczko, siemaneczko, pozdrawiam od razu Monisie.
Jak to twoje przygotowania do walki? Ile się przygotowywałeś?
Szczerze, ee, całe dwa i pół tygodnia.
Optymalny wynik, jak na taką galę w sumie okej. Tu walczyłaś już w wrestlingu, słyszałem, z e, u Pawłowskiego, tak?
Nie, jeszcze nie walczyłam, ale trenuję.
Aha, a to... <laughs> Przepraszam, bo nie, bo czytałem taki, e, taką informację właśnie, że tam walczyłaś. Ze mną Marcin Najman, siemaneczko.
O, ty od Moniki jesteś? Siema.
Tak, no właśnie dzisiaj nie ma, co nie? Dlatego robię za nią, próbuję być równie dobry jak ona.
No, trochę ci brakuje.
Stara, byłem się na siłowni, staram się, wiesz, gabaryty podkreślić.
Dorównać Monice, dorównać Monice.
Tak. Drugi dzień zmagań na gali M M A V I P. Pierwszy dzień był naprawdę dużo się działo, były mega dymy, a co pokaże dzisiejsza gala, zobaczymy.
Generalnie ja wczoraj pracowałem z zaplecza, oglądałem wszystko, co się tutaj dzieje i generalnie byłem w dość dużym szoku, dlatego mam nadzieję, że dzisiaj gala pana Marcina pokaże nam jeszcze więcej przyjemnych i rozrywkowych rzeczy. No i generalnie co? Idziemy coś poddymiać, no. Trzeba.
No, no.
No, no to jest co.
Już gotowy, gotowy do walki powoli.
Tak, tak, właśnie pobrałem rękawice i czekaj, bo ja muszę tu, za, zaraz do was podbiję, bo ja muszę to załatwić, bo mój trener przy, przywiózł naszą maskotkę, kurwa, ma chihuahua Roko i nie chcą wpuścić naszego przyjaciela, dlatego muszę tak, bo z psem ponoć nie można, idę tam to załatwić.
O kurwa. Co ty? Ty no to działaj tam. Działaj, działaj. No tak jest. O to chodzi. No, robimy wesele, Bella szpady!
Witam bardzo serdecznie, z tej strony V S z Bandy Świstaka. Znajdujemy się na gali M M A V I P. Jak widać za mną dzieją się tutaj piękne, piękne rzeczy. Niestety nie posiadamy partnerek do tańca, ale możemy zobaczyć, że dzieją się tutaj piękne rzeczy. Oprawa audiowizualna to najbardziej wybitne, co tutaj zobaczyłem, naprawdę. Fame nie ma żadnego podjazdu. Chciałbym tylko tyle powiedzieć.
Czy dzisiaj jest You Can Dance? To tutaj? To dzisiaj?
Jeszcze raz?
Dzisiaj mamy You Can Dance? To tutaj?
Nie, niestety.
A, to, a pomyliłem galę, a to przepraszam, no.
Też fajna impreza.
Oczywiście, że tak. Paweł Jewtuszko? O kurwa, K S W dzisiaj! Jest wkurwiony, jest wkurwiony ładnie. Czuję tą energię, widać po nim lekki stres, ale jednak się nie poddaje. Jest pewny siebie, w szczęce już. Będzie miał mniej tlenu, ale to jego sprawa, jeszcze się niedoświadczony. Stoi dzielnie przy pięknych ringersach, to się dzieje, to się dzieje. Wchodź, stary wstał, stary wstał, idzie przed siebie dumnie, idzie, idzie. Nie wy... Dobra, spokojnie, ale mają piękne pośladki, ale nie o tym nie mówimy, bo to jest seksistowskie. Na ringu czerwony, o, jest.
Tak. Uwaga, Robert Ruchała! K S W dzisiaj, Jewtuszko na Ruchałę. I zaczynamy pierwszy pojedynek. Tutaj nie ma już żartów, to już walczymy na krew, pot, łzy. Na kogo obstawiam? Ja obstawiam na Roberta Ruchałę. Po prostu no, doświadczony, młody zawodnik. Ma swoją całą przyszłość, K S W go bardzo docenia, także ma tu przyszłość. Ale jednak zapytam, nie zapytamy, że Jewtuszko jest starszy, ale bardziej doświadczony. Także tutaj walczył z Normanem Parkę ostatnio na F M-ie. Także tu naprawdę będą, będą fajerwerki, także oglądajcie. Na kogo stawiasz?
Tu będzie re Remik go rozkurwi w pierwszej rundzie.
Ja na Roberta... No, no ja na, też na Roberta Ruchałę.
Ma przewagę, ma przewagę, ma przewagę, ma przewagę doświadczenia. Ten chłop to jest jakiś śmieszny śmieć, a, a Remik to jest, a Remik to jest kocur, co trenuje dwanaście lat.
No dokładnie.
To jest, to jest tak, Remik by mnie najebał jak dzieciaka. Wiesz co chodzi? Więc jego, więc jego zmiażdży.
Ale widać po sylwetce samej, co nie? No.
Zmiażdży.
To pierwsza runda będzie, pierwsza runda i koniec. O, już, już na, pe na pewniaka wchodzi, dobrze!
Tak, tak.
A vibe, o, o, nie poddaje, no idzie twardo, już, no i po chłopie. Ale widać, kurwa, się nie boi ciosów. On się nie poddaje, dobrze, dawaj, dawaj. Dobrze, po żeberkach, po żeberkach, elegancko. Tak jest, przed siebie, przed siebie. Widać się nie boi, widać, dobrze! Ło! Jest!
Pierwsza runda, kurwa, ma, tak jak myślałem. Pięknie, mój braciszek zwyciężył.
Przyszły mistrz tej federacji!
To już jest, to już jest, to już jest dla mnie część wygranej.
Tak, to, to można uznać za...
To, że mój brat zwyciężył, kurwa mać, z chłopem, który ubliżał jego matce, kozaczył się i próbował robić z siebie chuj wie kogo. Został wyjaśniony w kilka sekund.
Dokładnie.
Piotr Mułaboj Lisowski.
O, dobra, to jest grube. Ja... Takie rzeczy tylko na M M A V I P. Ja... O... To jest M M A V I P. Tutaj dzieje się wszystko. Za to kocham tą galę, to co tu się dzieje, przekracza każdy poziom cringe'u. W fejmie, fejmie czy w innych federacjach nie zrobisz tego, bo już wiesz, to za duża, za duża federacja, żeby zrobić taki cringe, ale tutaj odpierdoli się wszystko. Ole. No. Ale jest na kuponie, także wiesz, że i tak wygram. Ja z Ulą sobie gadałem, Ula jest gotowa i jest naprawdę na tą walkę.
O, jest skurwiona.
Ona, ona tu ma coś do udowodnienia.
Ona, ona idzie zabić, ona idzie zabić, popatrz na ją.
Tak jest.
Ona idzie zabić.
To już jest po ptakach.
Lecimy pod oktagon, chodź, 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 chodź. Zaraz będziemy świadkami dość historycznej walki, prawda, Świstak?
Tak, pierwsza walka w Polsce kobiety z mężczyzną.
Dokładnie tak. I w sumie żyjemy już w takich czasach, że mnie to wcale kurwa nie dziwi.
Gdyby to... Powiem tak, to jest M M A V I P, mnie to już nic nie dziwi.
M M A V I P, gala, na której zobaczycie dosłownie, dosłownie wszystko.
Ja p***, to się zaczyna, zajebiście jest chuj! <laughs> Ale się najebałem, wypiłem ponad pół litra w pół godziny.
M M A V I P! Ale wchodzi. Ło, ło, ej, wow, wow, dzieje się, dzieje się. Wow, wow, ale dymy, ale dymy, dole. Lewy do kiszonowym! Lewy! I to jest wesele! Nie ma wesela bez napierdalanki! Ej, serio, to jest grubszy od Kamasutry, naprawdę. O, odwrotny trójkąt, odwrotny trójkąt. Nie muszę to założyć. Dobra.
Komu oni kibicują?
Ula!
Komu?
Ula!
Czemu? A nie Piotrkowi?
Nie wiem, nie wiem, nie wiem.
Piotrek! Wygraj to! Piotrek, nie może ci dziewczyna najebać! Czy ty jesteś pojebany? No czy on jest nienormalny?
Ale stara się.
No tak chory człowiek.
No stara się, jest dobrze.
Ej, kto jest na górze?
Eee, ona, ona, no po dupie poznaję, że ona.
Ona, ona. Piotrek, biodra wypychaj, mostkuj! Mostkuj, kurwa, mostkuj!
Czemu ci nie ma w narożniku, jako trener?
No jestem w narożniku, odprowadziłem go, czy nie? Czy mi się to śni?
No tak, ale wiesz, teraz. Bo byłeś dobrym trenerem.
W czołg mnie wziął. No tak, ja wiem, ale czołg mnie wyprowadził, żeby cringe nie <laughs> robić. A ja mówię lewy, lewy, prawy, kurwa, albo lewy, prawy. Bo wiesz, jak ktoś jest niski, to często schodzi lewy na dół, jak Tyson, wiesz, lewy. Kurwa, i ja mu mówię wtedy lewy, uderzaj prawy. A ten debil co zrobił? Nic kurwa, nie zrobił. No mówię mu, kurwa, Piotrek.
Ty, ale ty byku dobrą technikę masz.
Jest Co?
Ty dobrą technikę masz, jeśli napierdalasz już gdzieś?
Do kogo?
Ona, ona już nie ma siły w ogóle, ona jest... O, to jest koniec, to już koniec, ona nie ma już tlenu w ogóle, nie ma tlenu. Serio. Po ptakach.
Jak Pudzian, jak Pudzian, bij karpia!
Młotki, młotki, młotki.
Bij karpia, kurwa! Ej, się najebałem.
Bij karpia, bij karpia, tak jest.
Bij karpia!
Uuu! Ula płacze, kurwa, szkoda Uli. Kibicuję mocno G S P, najlepszy wariat, jakiego poznałem, kibicujemy strasznie, lecimy, lecimy z tematem.
Chciałbym powiedzieć, że Mahatma G S P jest moim faworytem, bo razem paliliśmy C B D. E, C B D, tak, C B D, oczywiście.
C B D, C B D, G S P, G S P, G S P! Widzisz tą pewność w oczach, bo ja widzę.
Tak, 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 tak. G S P! Patrz, jak jest pewny siebie. Nie unika, nie unika go w ogóle, nie, w ogóle go nie unika.
Ale co, co nie umie? Przecież ten drugi...
S P zmęczył.
Tak. Wow, no tak to nie wygra walki. Proszę państwa, te kocie ruchy, te gesty ręk... O, o, o. Uwaga, garda, garda, ciągle garda. Witam cieplutko, witam, witam.
Są i oni. O, jest i on.
Lo, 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 lo.
No wi pa, witam pana operatora. I co?
Co tam, jak się, jak się dojeżdżało? Z kim jesteś?
Jak się dojeżdżało? Ja jestem z moimi serdecznymi przyjaciółmi, ze Szwedem, z Jordanem. Możemy się do nich przejść. Oni stoją tam. Idziemy do nich?
Oczywiście. W pracy gadał, rozmawiał.
To, to idzie do najlepszej dziennikarki czy do ciebie?
Do mnie?
Czyli możemy napierdalać.
Oczywiście. I tak nie ma monetyzacji.
Nie ma, <laughs> nie ma monetyzacji.
Jeszcze nie.
To trzeba ją włączyć, stary.
No trzeba, no dlatego wbijcie tysiąc subskrypcji.
Ej, słuchajcie, jeżeli w tym momencie jeszcze nie zostawiliście łapki w górę, to jest najlepszy moment, żeby ją zostawić. Jeżeli jakimś cudem, kurwa, nie subskrybujecie tego kanału, to subskrybujcie.
To jesteście sp***. Jeśli kurwa nie dajesz łapki w górę, to kciuk ci w pysk.
Nie, to chuj ci w dupę.
<laughs> Także jest o co walczyć.
Tak. I zobaczcie, jak to wszystko dalej wyglądało, bo uh, działo się.
Działo się, działo się.
Trzech rund po trzy minuty. Człowiek, którego przydomek mówi o tym, że potrafi być bardzo męczący, ale bynajmniej nie chodzi o łzy.
Zajebisty koncept, stary.
Ej, grube, grube. Ale to co, to oni wchodzą z nim, czy, czy sam, czy jak to wygląda? Bo mi się wydaje, że bez nich Rysiu ma nikłe szanse z Najmanem.
Tak, on...
Szczególnie jak widzieliśmy go, w jakim stanie jest przed walką.
Tak.
Właśnie w tym momencie wchodzi legenda polskiego M M A i sportu walki.
Mar...
Niepokonany mistrz W K U.
Marcin.
Przed państwem Marcin Testosteron
Dwa swym Marcin Mandarynka Najman!
Najman!
Powiem tak, nie to żeby coś, ale Rysiu wyzywał Jasną Górę. Jest i on, cały na żółto. Tak jest.
Tak!
Tak! Czemu on walczył w koszulce?
Ej, właśnie, czemu Najman walczy w koszulce?
Wstydzi się może brzucha.
Zalał się jebany, zalał się.
Tak.
Sędzią tej walki jest doświadczony arbiter Piotr Michalak, a pojedynek został zakontraktowany na dystansie trzech rund po trzy minuty, jeśli
Tragedia.
Na chuj jak tak będzie jedna.
Dobra, obstawiamy.
potrwa na pełnym dystansie.
Ej, może to tym razem, zobacz, obstawiamy sekundy, ale nie, że Marcin Najman przegra, tylko to, że wygra. To jest, kurwa, legendarny moment.
Tak, tym razem. Ja daję tutaj dwadzieścia, ja daję tutaj dwadzieścia sekund. On po prostu niego wpierdala i koniec walki.
No. Dobra, kurwa.
Są jakieś szanse, że Najman... Są jakieś szanse, że Najman to przegra?
Yy, pięćdziesiąt na pięćdziesiąt.
Lucky Punch pięć procent.
Lucky Punch chyba czterdzieści procent.
E, zobacz, on już na zegarek patrzy, kiedy może spierdalać wódkę pić, stary Ry Rysiek, nie? Mówię ci, kurwa, stary, on wchodzi, rozpierdala, zgarnia hajs, stary, spierdala, nie?
Weź trochę wyżej, bo chodź z tej strony tutaj, żeby czapka cię zasłaniała. Dobra. Czy, po, czy potężny El Progestero da radę? I ostatnia. I wchodzi! A nie, mi się wydaje, że on potrzyma go trochę, żeby zrobić dłuższe show. Albo nie. Ale to nie Don Kasjo, tu nie kopiemy!
Uwaga! Jest dosiad, jest dosiad, jest dosiad, mamy dosiad.
No i koniec, no i koniec.
Są młotki, są młotki! Koniec! Koniec walki!
Mówiłem, mówiłem, ja mówiłem.
Knockout! Knockout!
No.
Patrz, kurwa, Marcin się nawet nie spocił, stary.
I tym pięknym, pozytywnym akcentem kończymy dzisiejszą... To się nagrywa w ogóle?
To się na... Wyłącz siatkę, nagrywa się.
To się nagrywa. Pięknym akcentem kończymy galę M M A V I P. Dymy, dymy.
Dymy w chuj, ale jedna sprawa, którą chciałbym poruszyć.
I oto formalne ogłoszenie werdyktu.
Główny pojedynek dzisiaj naszego bohatera, obrońcy Częstochowy, obrońcy Jasnej Góry, był dość krótki.
Zapraszam obu uczestników tej krótkiej walki, która i tak miała w sobie duży ładunek emocjonalny.
Najprawdopodobniej jak stosunek osiemdziesiąt procent oglądających.
Proszę Państwa, w pojedynku main event gali M M A
Pozdrawiam serdecznie. Piękny event M M A V I P.